Z tej strony Monyś. Dzisiaj jest taki film ogłoszeniowy. Wiem, że trochę późno, ale jest taki film ogłoszeniowy. Filmy będę się starał codziennie. Ale czy mi się uda, to tego nie wiem. Pewnie nie. Ale będę się starał. Niestety filmy będą 5-minutowe, a jeśli nie, to będą po 2 dziennie. No bo taką mam kamerę, że się nie da. A kamerka no niestety nie zawodzi. Nawet sobie popatrzcie, która jest godzina 21:40, prawie już 50. Nie jest jakaś późna godzina, ale już ciemno jest na polu. Tutaj przepraszam za jakieś dźwięki obok, w tle. No i chyba tyle. Filmy będą, o której godzinie to nie określę, bo nie wiem, bo o godzinie to nie będę określał, bo będę nagrywać różnie. Live'y nie wiem, czy będę robił. Chyba nie. Nie, live'ów raczej nie będę robił. Może na razie będą filmiki z Minecrafta i z Brawl Starsa, a potem będą jakieś różne inne może jeszcze jakieś będą vlogi później. Pokażę wam, jak na przykład mój tata kosi bizonem albo coś takiego. I w ogóle z moimi kuzynami tworzymy taką ekipę. Może z tego też coś nagramy. Ekipa team. Więc może z tego coś nagram. Filmy będą krótkie, no bo tak jak mówię, że właśnie nie stać mnie na kamerę. Cicho, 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 cicho. Nie. Przepraszam bardzo, ale tam kuzynka mi weszła do pokoju i się drze. No i chyba na tyle dzisiaj będzie. Siemaneczko, eleczko.